Kwestii, a kwestia wolności człowieka, kwestia niezależności mediów są fundamentalnymi kwestiami dla państwa prawa, są fundamentalnymi kwestiami dla demokracji. Pokażemy trzy przypadki dziennikarzy, którzy w ostatnim czasie zobaczyli, na czym polega wesoła ekipa Donalda Tuska, ludzi, którzy łamią praworządność, którzy niszczą polską demokrację. Szanowni Państwo, zacznę od pana redaktora Szymona Szeredy, redaktora telewizji w Polsce dwadzieścia cztery, dziennikarza, który znany jest z ciętego, z ciętych pytań, ważnych pytań, dociekań, czyli robi to, co dziennikarz każdy powinien robić. Dziennikarz poważny, ważny dziennikarz, który zajmuje się tematyką polityczną, społeczną, stawia trudne pytania politykom zarówno obozu władzy, jak i obozu opozycji. Pan redaktor Szymon Szereda przed kilkoma miesiącami pojawił się przed Sądem Najwyższym. W czasie, kiedy były rozstrzygane protesty dotyczące wyborów prezydenckich. Wówczas przed tymże budynkiem Sądu Najwyższego pojawiły się również zgromadzenia, które wyrażały różnego rodzaju hasła. Była także grupa, która domagała się tego, żeby unieważnić wybory prezydenckie. Pan redaktor Szymon Szereda zadawał pytania, jak każdy dziennikarz, który pojawia się w takim miejscu, ludziom, którzy tam protestowali. Został wylegitymowany przez funkcjonariuszy policji i wręcz można powiedzieć, zresztą w internecie jest fragment takiego filmu, wręcz zapowiedziano mu, że zadaje trudne pytania. I dlatego oni go wylegitymowali, jako dziennikarza, szanowni państwo, czyli przedstawiciela czwartej władzy, niezależnej władzy. Minęło kilka tygodni od tego momentu i proszę sobie wyobrazić, że w miejscu, gdzie pan redaktor jest zameldowany, gdzie mieszka jego babcia, jego krewni, pojawili się funkcjonariusze policji, którzy poinformowali, że zjawili się na miejscu, ponieważ nie zapłacić miał jakieś, jakiegoś mandatu, co było całkowitą nieprawdą. Okazało się, że prowadzone jest postępowanie przez komisariat pierwszy w Warszawie, przez komisariat policji. W krewni, no, wyobraźcie sobie Państwo sytuację, gdzie, gdy policja przychodzi i rozpytuje no, państwa krewnego, szukając, gdzie on tak naprawdę jest, czy on mieszka w danym miejscu, czy nie, informując o jakichś rzeczach, które nie polegają na prawdzie. Wiadomo, że to jest ogromny stres dla człowieka, dla każdego człowieka. Natomiast przyczyną miało być to, że szukano, czy rzeczywiście przebywa w tym miejscu, sprawdzano, czy przebywa w tym miejscu pan redaktor Szymon Szereda. Otóż pan redaktor Szymon Szereda zazwyczaj przebywa dwadzieścia metrów stąd, przy stolikach tak zwanych w parlamencie. Każdy to doskonale wie. To jest, szanowni państwo, element represji.
Wobec dziennikarza, niezależnego dziennikarza, dziennikarza, który, jak się okazuje, ma nie zadawać trudnych pytań, bo władza tego po prostu nie chce. Żyjemy dzisiaj w państwie absurdu tak naprawdę, gdzie są sprawdzane miejsca zameldowań dziennikarzy, gdzie funkcjonariusz policji pojawia się na miejscu, gdzie są dziennikarze, wykonują swój zawód, bo taki jest ich zawód, taka jest ich misja, zadają pytania, a funkcjonariusz policji mówi, że legitymują go, bo zadaje zbyt trudne pytania. No przecież to jest jeden wielki absurd. Szanowni Państwo, to gdzieś sobie bokiem przeszło w mediach, a tak naprawdę jest to sprawa, która dotyka fundamentów funkcjonowania naszego państwa. Nie jest to jedyny taki przypadek. Pan profesor powie o kolejnym.
Doszło do skazania pana redaktora Samuela Pereiry za zniesławienie. Jest to nic innego jak tłumienie wolności debaty. Jest to wyrok niesprawiedliwy i szkodliwy. Szkodliwy dla wolności debaty, dla wolności mediów i prawa opinii publicznej do informacji. Do informacji często o sprawach patologicznych, lokalnych układach, sytuacjach, które powinny znaleźć światło dzienne. Obywatele powinni o tym wiedzieć. Tymczasem chce się to utajnić, chce się to schować pod dywan, a dziennikarzy, którzy o tym mówią, skazuje się. Wysyła się na nich organy ścigania, prokuraturę. Absolutnie jest to niedopuszczalne w demokratycznym państwie prawnym, jest to niedopuszczalne w kraju demokratycznym, ale w demokracji warczącej są takie niestety kanony. Kanony, w których nie liczą się dowody, nie liczy się wolność słowa, prawa obywateli do informacji, tylko zasada jedna. Dajcie człowieka, znajdzie się paragraf. Przecież w tej sprawie były zarówno zeznania świadków wskazujące na prawdziwość tego artykułu, były również dowody z dokumentów, a także dowody z innych postępowań. I niestety ten paragraf się znalazł. Tak jak władza zapotrzebowanie składa, tak ten paragraf się znajduje. Proszę Państwa, to jest niedopuszczalne. I jako posłowie opozycji protestujemy w obronie wolności słowa, wolności mediów, prawa obywateli do informacji. I nie może być tak, że za informacje ujawniające lokalne patologie jest wyrok skazujący. Jest wykluczenie dziennikarzy, mediów z możliwości debaty publicznej. Jeżeli prawo do debaty publicznej będą miały tylko media reżimowe, no to nie będzie żadnej debaty. Już widzimy, co się dziś dzieje, że Telewizja Republika nie jest wpuszczana na konferencję premiera, że te informacje niewygodne dla władzy są tłumione, a i to ten efekt odstraszający jest najbardziej niebezpieczny dla wolnego, demokratycznego państwa. Protestujemy i będziemy również konkretne wnioski z tego wyciągać i będziemy również domagać się sprawiedliwości na przyszłość wobec tych winnych tego stanu rzeczy.
Redaktor Mateusz Teska, dziennikarz magazynu śledczego Anity Gargas. Krótko, bardzo rutynowo. Wszystkich o dwieście dwa info podobne europejskiej prawa postać i wszystko nie bardzo.
Działa trzynastego jeden mamy mamy na przykład nie czekamy, że już nie chwili walczą też straty się nie walka właśnie udało może to wszystko zgody jeden dziennikarz Państwo.
Państwo.
Prokuratura Rady Sądownictwa. Szanowni Państwo, dać orze orzeczenia, szanowni państwo, sędziów. Jacyś ludzie do Krajowej Rady Sądownictwa ruszają się po siedzibie. Gdzie my żyjemy? Dziś dziennikarze, my byśmy tu każdego dziennikarza. Ponieważ pokazaliśmy trzy przypadki tylko. Samuela Pereiry jest złożony prezydenta, prezydencie strażników i może niedoskonałej konstytucji. Jedną z fundamentalnych zasad jest nie może być tak, że się wskazuje palcem, kto poniesie odpowiedzialność karną z przepisu, który jest tak naprawdę workiem, do którego wszystko można wrzucić, czyli artykułu dwieście dwanaście Kodeksu Karnego. Pani poseł, posłowie, żeby pan ułaskawił pana redaktora.